Z tej strony AnToliXx x i dzisiaj sobie otworzymy jedną saszetkę Champions League dwa tysiące czternaście dwa tysiące piętnaście. Dobra. I jest coś. Mamy dwa herby. Lovrena, Olympiakos. Co sobie położymy? Lovrena, herb Olympiakos i herb Anderlecht. I tutaj bazówki. Bazówka Mario Suarez, Mo, Moja i Nasri. Dobra. To będzie na tyle w tym odcinku. Jeśli filmik Wam się spodobał, stawiajcie łapki w górę, komentujcie i subskrybujcie. Cześć!